Witam Państwa ser bardzo serdecznie z tej strony Padzianos Gaming, jest ze mną Nieporadny. Przy...
Witam, witam serdecznie.
A dzisiaj sobie zagramy w fasolki.
Najlepszą grę świata.
Polecimy. I zaczynamy od Thunder Run.
Jejku, co to jest?
To jakieś popierdzielone, panie.
Człowieku, ja to, to prawie nigdy nie grałem.
O dobra, trzeba wygrać.
A.
Dla widza nie wygrasz. <laughs>
Fajna mapka, jednak.
Śnieżna zarąbiście będzie.
No, no, lodziki i ten, będziemy ten. Bo tam są, tam jest lód, nie?
Aha.
No to tego nie lubię. Nie no, jestem ostatni.
Dobra, jestem... <laughs> Kurde, klątwa ostatniego, zawsze jesteś ostatni, jak gramy razem.
Ach, to prawda.
A ja zawsze w przedostatniej linii. O kurde, tu kule biją.
No.
Kuła. Nie dostań kulą, nie dostań kulą. Czemu to takie wielkie?
Ja dostanę. Nie wiem. Dostanę, a jednak nie. Wiedziałem, dostanę. Jestem na ostatnim miejscu, jaka tragedia.
Jestem w miarę z przodu. Nie dostań pięścią, nie dostań pięścią, kurde, dostałem. Dostałem po raz drugi.
Ja idę dołem, bo dołem jest dużo lepiej.
Kurde, ja se daję radę jeszcze.
Dobra, ja już jestem.
Kurde, ty dalej niż ja.
Bo ja mam strategię.
Uuu.
Chyba jednak dużo razy grałem tą mapę.
Ja, ja idę do prawej, kurde.
Ja już jestem na końcu.
Nie, nie, nie. O, prawie że wypadł. O nie. Wiatraki.
Dobra, jestem. Jestem na... Let's go!
Nie, nie. Ty kurde, gdzie jestem?
Dobra.
No nie.
Aj.
Dobra, czyli młody, młody będziesz kierował.
No, będę kierować.
Nie.
Aha.
Nie. Ja tam nie chcę.
I może jeszcze ci się uda.
I believe.
Szybko. Let's go!
Let's go, kurde.
Przedostatni. Co jest?
Przedostatni, jadymy z nimi. Po koronkę.
Let's go. czterdzieści dwie osoby. Ile osób usunęło?
Kurde.
Mało.
Tylko siedemnaście.
Dobra, losowanko mapy.
I co to będzie? Co to będzie?
Pewnie kolejny wyścig.
No, nie, mam nadzieję, że jak, jakiś inny. Jakiś skakanko.
Tyn, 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 tyn.
Albo wyścig też ze speedami jakby.
I...
No, to jest to jest proste akurat.
O, to jest jedno z prostszych, to się to ugar.
To jest... A. Ja to byłem zawsze prawie top jeden, chyba że jestem ostatni znowu.
Tylko mieć dobrego respa, tylko mieć dobrego respa. Kto jest na ostatni?
Drugi. Jesteś na ostatnim.
Mówisz?
No.
Kurde.
Chyba że... Nie, ja jestem na początku.
Ty jesteś... <laughs> Ja jestem na początku.
Ja też jest, ja jestem na samym początku.
A ty tam jesteś.
No.
Łamany. Dobra. I cyk na pomarańczowe. O kurde, spadłem. Dobra, nieźle.
Jak ludzie... I dołem chyba szybciej, bo ludzie są szybciej ode mnie dołem. Dużo szybciej. Nie no, chłopie, szybciej ode mnie, jakim cudem.
Dobra, dobra, pchajcie to panowie. Pchajcie to moi panowani. Kurde, jestem czwarty.
Przejdę, przejdę, przejdę. Przeszłem.
Jestem czwarty.
Ja jestem z, z tobą. Cały czas jestem, idę, idę, idę.
O kurde, dostałem. Znowu dostałem.
Ja też.
No nie, spadłem na sam dół.
E, Dobra, idę, idę, panie, ja idę.
Ja się staram.
O Jezu, znowu spadłem. To jest takie ciężkie.
Jakie tego nienawidzę.
Oho.
Dobra, dobra, mamy to. Jej!
Dobra, let's go!
Sześć przednięte. Let's go, let's go.
Dobra, ja jest któryś wbiłem, ale zawsze ważne, że wbiłem.
Dobra, czy niebieski da radę? Dał radę niebieski.
dwadzieścia dziewięć typa. Myślę, że winek.
Nie no, musi być win. Wszystko dla widza. Trzeba zrobić wina.
Dobra. Zobaczmy, co będzie następne.
I mamy... Oj, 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 oj.
Bananki. Jejku, to jest tak tragiczne.
Ale to jest sposób, to jest sposób.
Wiem, ko koło tych trójkącików, czy jak to tam wygląda.
Tak, tak, tak. Byle nie być ostatnim. Oho, a propos bycia ostatnim.
Ty jesteś?
<laughs> Nie. Chyba ty.
Super.
<laughs> Nie, jesteśmy obok siebie.
A nie. Jesteś. No, dokładnie.
Dobra.
Dobra.
Byle nie dostać z owocka i będzie git.
No, najgorzej jak dostaniesz z banana, bo jest ciężko.
Lukrecja!
Nie no, spadłem prosto w melona.
Czemu ja nie mogę iść do przodu? Czemu ja nie idę do przodu?
No bo to idzie do tyłu.
Wiem, ale nie o to chodzi. Ja idę strasznie <laughs> za wolno coś. Mi się wydawało, że tam się idzie szybciej.
Jestem na samym początku, ja jestem na tyłach samych.
Let's go!
Trafię z tego.
Będę pierwszy.
Będziesz pamiętał.
<laughs>
Ja, będę, ja się nakła- nakładnę, jeśli się kładnę, ale nie wiem, bo o, o, ten.
Idź po prostu, idź do przodu po prostu. Nie skręcaj nic.
Idę, idę, ale truskawka. Truskawka mnie przed chwilą uderzyła.
No to... Aha, mamy to.
Let's go. Jak się tańczy, złapij kogoś.
Nie wiem, chyba te.
Nie no, ten mnie złapał.
<laughs> Zobaczmy, Among Us. Nie, Among Us nie przeszedł. Kurde, first place, easy.
Eee.
Łatwo z tymi bocikami.
No, łatwo, łatwo, nie mówię, że nie. Teraz będzie jeszcze jedno i finał.
Nie no, czasami teraz jest finał.
Nie, nie będzie. Pewnie będą obręcze czy coś takiego.
No tak, bo w obręczach zwykle podpada pięć osób albo trzy.
No ja w obręczach dzisiaj, jak sobie grałem tak solo, to mega dobrze mi poszło. To jest volleyball.
Co to jest?
A volleyball. Chyba siatkówka Fall Guysowa.
Co, ty grasz jeden, czy się gra jeden na jeden, czy co?
No chyba. Obyśmy byli przeciwko sobie.
Tak! Jeden na jeden. Ciśniesz z typem.
Ja, nie jesteśmy razem.
Nie wątpię, żeśmy byli.
Jestem z jakimś typem, no.
Ja też z jakimś typem.
Dobra. Nie pierwszy raz to gram, więc on ma piłkę chyba. Ta, on ma piłkę. Dobra, wiem, lubię się.
Jak się w to gra?
Po prostu piłkę tą odbijasz skakając. Jest jeden punkt dla mnie, let's go.
Nie, dwa zero, przegrywam.
Nie, ja jeden jeden mam, bo jestem geniuszem taktycznym.
Jak w to grać?
Nie potrafię.
Ej, to się nie da.
Ja dam radę. O, kolejny punkcik dla mnie, let's go.
Jej! trzy jeden.
Jest, udało mi się.
Przegrywam.
Może wygram z nim. Nie wiem, ale jest dwa jeden dla mnie. Nie, dwa dwa, kurde, dobry zawodnik, mocny zawodnik.
Kurde, cztery dwa, dobra.
Musiałem mi dobrać zawodnika, który ogarnia. Już mam trzy dwa, przegrywam z nim. Bo nie umiem odbijać tej piłki.
Ja mam cztery trzy w tej chwili.
Ja mam cztery dwa, nie umiem odbijać jej. Dobra, czterdzieści sekund, chill. Nie, nawet mnie nie denerwuj, dzięki.
Jest! Twój, twój!
Nie, nawet mnie nie denerwuj.
Nie. Nie do...
Nie, musiałem się odbić, nie dolecę tam. Przegrywam pięć dwa, przegram tak samo jak ty.
Ja, ja przegrałem pięć trzy.
Ja sześć dwa.
Chociaż?
Nie, nie uda ci się już.
Nie, nie uda mi się, pięć trzy jest. Kurde, sześć trzy to jest tryhard.
Ja też mam jakiegoś spocucha.
Nie no.
No i G G.
Dobra, wychodzimy.
Wychodzimy, wychodzimy.
Lecimy z kolejną. Go next.
Dokładnie. Więc widzimy się zaraz po krótkiej przerwie. No to zaczynamy kolejny meczyk.
O, let's go. A co ty już ten zastartowałeś?
Tak. Tak. <laughs>
A. <laughs> Cicho.
Nie no, młody zgranie potężne.
No. Nie, nic nie mówiłeś.
Wiem, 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 wiem.
Dobra, ja jestem pierwszy, to mogę być pierwszy nawet na mecie.
Ja jestem w drugiej. Ale to jest tak proste, że...
Tu, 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 tu. No wiem, tutaj na pewno się przejdzie każdy z nas.
Ojej, przewróciłem się.
Niestety wszyscy... Serio?
He?
Ja jestem top trzy.
Ja jestem... za tobą.
Nie, no blokuję. O, widzę cię. Jestem top dwa nawet.
Nie. <laughs>
Już nie. No ale oczywiście kula mnie musiała uderzyć. Znowu mnie uderzyła.
Nie.
Dobra, nie obchodzi mnie teraz. <laughs> Nie obchodzi mnie teraz miejsce. Obchodzi mnie miejsce ostateczne.
Lecimy, kurczę, nie. Nie ma te... Śpimy. Kurde, spadłem na dół.
Aha, a na dole też jest git.
Dobra. Już przeszedłeś.
Dobra, ja, nie, no jestem tam na tych takich dużych.
O, już widzę cię, już wi-, widzę cię, widzę cię.
No ja już kończę.
Prawie zapomniałem, że tutaj jest spadek. O kurde, dostałem.
Postaram się, żeby mnie kulka mnie walnęła. A, bo ty ludzi już idzie.
Aha, cześć. <laughs> Wyprzedzony pod koniec.
No tak, tak na chillu bym się przegonił, tylko że wie, jak znaczy, no, byłbym wyżej w tabeli, tylko że
Się zatrzymałeś, chciałeś mnie zatrzymać, ty, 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 dziadzie jeden mały. <laughs>
chciałem, żebyś ty przyszedł. Bym, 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 bym wygrał.
Nie no, kula cię przepchała po prostu i tyle, no.
No, tak. Dobra, to będzie next. Yy,
O kurde.
Dobra, to jest dwa lapy. Nie, dwa okrążenia. No.
A ten angielski, English, kurde. <laughs>
O, i to jest całkiem proste. Grałeś to kiedyś?
Nie.
To jest całkiem proste.
Kurde. Czy tu jest jakiś labirynt?
No, trochę. Ale łatwe mega.
E, to, to, to easy będzie.
No mówię, że easy.
O, ja jestem na samym końcu, ty jesteś na przodzie.
Końcówka nie jest taka easy. A, ha, ha, ha.
dwudziestu czterech przychodzi tylko.
Robi wrażenie. No goście mnie pchają, nie mogę się przejść, jak chcę grubasy.
Młody, kurde, posuń się.
Dobra, przepcham to. Let's go. Siup. Siup.
Siu, niczym Ronaldo.
Siu.
Nie!
Nie. Ech. Nie, no musiało akurat podskoczyć. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Nie.
Jak, jak to wygląda? Kolorki.
Woda. Kurde, jaka śmieszna.
Serio, ty już jesteś aż tak daleko? Ty jesteś dużo dalej ode mnie. Idź po niebieskiej wodzie. Niebieska woda zawsze better.
Ja jestem, ja, ja kółko skończyłem właśnie prawie.
Ja też już kończę.
No nie! No nie! No nie!
Dobra.
No nie!
Let's go. Jestem. Ja już kończę kółko pierwsze. Dobra, to się otworzy, kiedy ja będę chciał przechodzić dokładnie. Dobra, już kończę kółko i już idę. Kolejne robię. Już przechodzę przez ten. Jestem gotowy.
Lap complete.
Let's go. Ale nie wiem, czy ci się uda przedostać.
Przeszedłem. Przez wszystko.
Ale pierwszy lap.
Zrobiłem pierwszego kółko. Pierwsza prosta.
A już ma, jestem w połowie drugiego lapa.
O kurde. Mocny zawodnik.
No. Wiem, ja jestem mocny.
Nie.
Jokwa.
No to ja się zablokowałem, młody. Wszystko w twoich rękach.
No ja już przechodzę to. Czekaj. Let's go. Dobra, teraz tylko tu. Tak, ja już przeszłem.
No nie.
Aj, unlucky. Dobra, let's go. Qualified.
Otwórz się.
Nie no. Mówiłem, chodź przez niebieskie te.
O nie. No i G G. Młody, lecisz.
To zostałem ja.
No cóż.
Lucky, jak to mówię. Dobra, dwadzieścia, dwadzieścia cztery osoby.
Unlucky, unlucky.
Może mi się uda. Tu, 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 tu.
Coś prostego.
Big shot.
O, easy, easy, easy.
No to jest easy.
Już na tyle osób może być ciekawie.
No właśnie wiem. Taki stack będzie.
Okej. Jeszcze jakaś piła motorowa na środku.
A, żeby nie stać tam. <laughs>
<laughs> Ja stoję na bokach zawsze. O tutaj tak o.
Dziewięć osób musi odpaść.
O kurczę. No to mało w sumie. Zaraz ja, już ktoś odpadnie pewnie.
Ale tutaj jest tak u ciebie. O, ktoś tu dostał potężnie.
A ktoś odpadł już.
Ale go nie wybombiło.
Ja stoję w jednym miejscu. Ktoś, ktoś by mnie mógł chycić i zepchać. Tak, pajacyki robię. Widzisz, ćwiczyłem je na W F-ie. O kurde.
O, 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 o!
Qualified!
<laughs> Ktoś tu miał szczęście.
No, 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 no.
I to piętnaście. Teraz będą wręcze.
Co wiesz?
Bo tam trzy osoby odpadają, a przy, przy finale potrzebuję dwanaście. I... Ogonek. O. Do powodzenia.
I tak serio. Ja ostatnio złapałem w ostatniej sekundzie ten ogonek.
Ja raz przez cały mecz miałem.
Dobra. Czy mam ogonek na, na początek? Jak mam, to będzie git.
Nie wi-, ty co jest? Nie masz. Masz po lewo typa.
No to trzeba zrobić. Wiem, wiem. Ale ja mam plan. Ludzie na środku. O, kurde, to jest.
O kurde.
Dobra, trzeba złapać coś. Wiedziałam, że ten gościu będzie skakać. Gonię go, patrz jak go skracam.
Kurde.
Nie!
On cię skrócił.
Byłem no...
<laughs> Uciekaj.
Ja wiedziałam, że już mam.
Biegnij.
Jak... Tu trzeba po prostu skakać. Ty to ja to robię. Spacją spamię. A jednak nie. Spacja!
O kurde, wybombiło cię na samo.
Łożysz mordę. Nara.
<laughs> No.
O nie, shit. Shit. Let's go.
Tak jak mnie gonią. Co jest?
Nie wiem, czy oni w ogóle mogą cię złapać, jak skaczesz.
Nara? Nie, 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 ratunku. Szybko wstawaj. Dzięki. I leć. A jednak, dobra, chill. siedemnaście sekund. Please. Dobra, ten gościu ma. Jak super. Ojejku, proszę, czerwony. Nie do mnie. A, Amongusie, pięć sekund.
Trzy, dwa, jeden.
Błagam. trzy, dwa, jeden, win.
Masz to.
Yes. Czyli chwila. Okej, let's go. Tylko osiem typa będzie. E, to nie będzie ciężko. Może mi się udać. Co o tym sądzisz, wygram czy nie?
No oczywiście, że tak. O, Road to Corona.
Czy nie?
Powodzenia.
Czy nie? Dobra. Ech. Wiesz co, chyba nie wygram jednak. Ja tego tak nienawidzę.
Nie no, jak nie wygrasz, lecisz.
Dobra, lecę.
Masz dobrą pozycję.
No spoko. No, ale goście lecą stamtąd.
Tam na tego boosta trzeba było iść.
Tak?
No, bo nie jest najszybciej.
Czemu niby? Siup, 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 siup. Nie, nie, proszę, nie, dzięki. Chłopie, nie wiesz, jakie skupienie to jest.
Full tryhard.
Ten gość, gościu jeden jest przede mną. Ja tych młotków tak nienawidzę. Dobra, jest, udało mi się. Kurde, no i super. Teraz nie wyjdę z nich. Dobra, jestem.
Nie no, wyszedł, wyszedł. Lecisz, lecisz!
Lecę.
Oj, złapał.
Yeah! Już byłbym top dwa.
Niestety. No cóż. No to pora zakończyć.
Ale było blisko. O, mam nowy coś do, w ekwipunku.
No cóż, pora zakończyć odcinek. Ja dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć, cześć.
No, narka.